Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl. Ryszard, tym razem ciężki orzech do zgryzienia, bo konkurencja nie śpi.
No nie śpi, konkurencja mocna, także ja wiem, że <laughs> raczej z Ferrari nie wygram.
Zawody w Korczynie to chyba jedne z najciekawszych takich zawodów, gdzie wszyscy są razem.
Osobiście nie lubię Korczyny, no ale dzisiaj nawet pierwszy podjazd wyścigowy mi wyszedł. Zobaczymy, co będzie na drugim. Przyjechało autokar pełny kibiców. No i musiałem się spiąć i trochę pojechać, no bo byłoby obciachowo, jakbym zrobił zły czas.
No właśnie, ponad 30 twoich kibiców wjechało tutaj na rynek.
<laughs> Chyba więcej. Cały autokar, tam było, miało być 50, no nie wiem, tam ze 40 na pewno osób jest. <laughs>
Wspaniałe to na pewno jest, ale na pewno też presja.
No presja jest, no ale może i dobrze, że jest presja. Ja lubię, jak mam presję.